Dzień dobry, serdecznie witam wszystkich słuchaczy Nowego Ekranu i w ogóle wszystkich ludzi, którzy nas oglądają. Dzisiaj w naszym studio gościmy pana burmistrza Piotra Guziała, który jest w tej chwili człowiekiem najbardziej popularnym chyba w Polsce. Chyba wszyscy teraz chcą z panem rozmawiać, chcą pana słyszeć i podziwiają za to, co pan zrobił. Kto to jest pan Piotr Guział? Proszę w dwóch słowach o sobie powiedzieć.
Dzień dobry Państwu. Rzeczywiście tak się stało, że stałem się twarzą akcji referendalnej, twarzą zmiany w Warszawie. I to jest dla mnie też coś nowego, jakaś przygoda w pewnym sensie. Nigdy jeszcze w tak krótkim czasie nie udzieliłem tylu wypowiedzi, tylu wywiadów. Media są widać złaknione czegoś nowego. Widać, ta scena się zastała polityczna i trzeba ją po prostu rozhermetyzować, bowiem no nie spodziewałem się, że nie mając jeszcze programu dla Warszawy, czy nie prezentując go, nie prezentując konkretnych rozwiązań i pomysłów, już sam fakt, że ktoś chce dyskutować o mieście, ktoś rzucił wyzwanie największej partii, już samo to powoduje, że nagle staje się numerem jeden, jeżeli chodzi o przekaz w mieście stołecznym Warszawa. Kim jestem? Skąd w ogóle się wziąłem w tym wszystkim?
No właśnie.
W samorządzie nie jestem przypadkową postacią.
No bo jest pan tam już kilkanaście lat na Ursynowie.
No właśnie, w samorządzie działam w tym roku mnie 15 lat dokładnie, pod koniec roku.
To wygląda pan na tak młodego człowieka.
W wieku 23 lat po raz pierwszy zostałem radnym ówczesnej gminy Warszawa-Ursynów.
To chyba najmłodszy w historii.
Kolega miał 18 lat, był młodszy w tej radzie, więc nie byłem wcale taki najmłodszy.
O!
Natomiast przez ten czas czterokrotnie potwierdzałem swój mandat, czyli byłem wybierany przez cztery kolejne wybory, dwukrotnie z listy SLD, dwukrotnie z listy lokalnego komitetu, który utworzyłem wraz z sąsiadami, Nasz Ursynów. No i w tej czwartej kadencji zostałem burmistrzem tej trzeciej co do wielkości dzielnicy w Warszawie. Z wykształcenia też jestem samorządowcem, bowiem ukończyłem gospodarkę publiczną w Szkole Głównej Handlowej. Tematem mojej pracy był ustrój miasta stołecznego Warszawy po 1989 roku. Jeżeli chodzi o doświadczenie zawodowe, też nieco jest związane z samorządem. Byłem asystentem wiceprezydenta Warszawy przez rok. Przez rok pracowałem też Paweł Piskorski.
A kto był wtedy prezydentem? Tak, tak.
Przez rok pracowałem też w Zarządzie Transportu Miejskiego, zajmowałem się Warszawską Kartą Miejską. Natomiast też spędziłem kilka lat w biznesie korporacyjnym i we własnym biznesie, więc mam doświadczenie dosyć szerokie, a tym samym szerokie spojrzenie też na samorząd. Uważam, że gdyby samorządowcy mieli doświadczenia zawodowe z prywatnego biznesu, to znacznie lepiej potrafiliby rozwiązywać wiele sytuacji. Nie można mieć tylko doświadczenia politycznego, bo to jest za małe doświadczenie, żeby zarządzać dużym organizmem miejskim.
Panie burmistrzu, a ile mieszkańców liczy Ursynów?
Ursynów, gdyby był samodzielnym miastem, byłby 25. zapewne miastem w Polsce, to jest około 150 tysięcy mieszkańców.
No ale to na przykład Starostwo Wołomin, słyszałem, że liczy 200 tysięcy, no bo to akurat pan Konrad Rytel jest tam wicestarostą, a wieloletnim starostą, czyli, no ale jest to olbrzymia grupa mieszkańców, prawda?
Na pewno. Pan Konrad Rytel jest przewodniczącym Mazowieckiej Wspólnoty Samorządowej i właśnie pan Konrad Rytel zachęcił nas z naszego Ursynowa, ale też innych lokalnych komitetów w Warszawie, żebyśmy się sfederowali, żebyśmy założyli taki komitet ogólnowarszawski. Więc Warszawska Wspólnota Samorządowa, której jestem przewodniczącym, liderem, składa się właśnie z kilkunastu lokalnych komitetów, takich jak właśnie między innymi nasz Ursynów. I razem tworzymy tą koalicję i razem chcemy zmienić tą Warszawę na miasto takie, z którego będziemy dumni.
Panie burmistrzu, a skąd właściwie powstał pomysł referendum i co leży u genezy w ogóle tej inicjatywy obywatelskiej?
Przyczyn, dlaczego zdecydowaliśmy się przeprowadzić referendum, jest wiele. Obiektywnych, subiektywnych, widzianych przez pryzmat dzielnicy Ursynów. Ja zdecydowałem się w to zaangażować przede wszystkim, moja bezpośrednia przyczyna to jest traktowanie Ursynowa przez panią prezydent, w ogóle dzielnic. Nakłady na inwestycje w dzielnicach spadły przez ostatnie 4 lata o połowę. Łącznie budżety wszystkich dzielnic inwestycyjne wynosiły ponad 700 milionów złotych, teraz jest to 350 milionów. A więc kurczą się możliwości. Więc dlaczego mamy się tłumaczyć przed naszymi mieszkańcami, że jest coraz gorzej, kiedy to są decyzje pani prezydent? Ja się z nim nie zgadzam. Uważam, że właśnie dzielnice powinny mieć te budżety znacznie większe, bowiem dla mieszkańców są ważne duże inwestycje, jak metro, ale też bardzo ważne są te inwestycje, które pozwalają im lepiej żyć na co dzień. Równy chodnik przed domem, ścieżka rowerowa, boisko przy szkole. A pani prezydent rezygnuje z tych małych inwestycji, jakże potrzebnych, czasem nawet bardziej potrzebnych niż te duże. Ale tak naprawdę trzeba znaleźć jakiś złoty balans. Pani prezydent go nie znalazła, czyli kastruje te inwestycje lokalne, małe, na rzecz kilku największych. Uważam, że to jest zła polityka. Tak samo na Ursynowie, poprzez fakt, że Platforma jest tam w opozycji akurat, każda nasza inicjatywa, którą kierujemy do władz Warszawy, no napotyka na biurokratyczny albo polityczny opór. Coraz ciężej nam się z miesiąca na miesiąc zarządza. W tym roku na przykład obcięto budżet na Ursynowie o 40% na kulturę w jedynej dzielnicy, po to, żeby mniej było przedsięwzięć adresowanych do mieszkańców, po to, żeby władze Ursynowa były mniej popularne. Takie jest polityczne tło. Więc to są bezpośrednie przyczyny podpisania się pod wnioskiem referendalnym mnie jako burmistrza.
Kto był pomysłodawcą w ogóle? Pan był pomysłodawcą referendum?
Pomysłodawców było wielu. Na ten temat w ramach Warszawskiej Wspólnoty Samorządowej dyskutowaliśmy od kilkunastu miesięcy. I te moje ursynowskie przyczyny by nie wystarczyły, żeby porwać warszawiaków, ale pani prezydent no, sama sobie zapracowała na ten na ten zryw mieszkańców, no bowiem w ostatnim czasie skumulowało się wiele złych decyzji, no, choćby podwyżki cen biletów, horrendalne, a będą jeszcze wyższe, bo od 1 stycznia 2014 znów zdrożeją bilety, a w tej chwili już są najdroższe w Polsce i jedne z droższych w Europie.
Tak.
Za średnią pensję warszawiaka można kupić na przykład nieco ponad 800 biletów jednorazowych, w Berlinie 1400 za średnią pensję, a w Paryżu ponad 2000. Więc choćby nawet takie porównanie pokazuje, gdzie jest Warszawa, jest najdroższym miastem.
No proszę.
Kolejna sprawa, totalny chaos we wdrażaniu przepisów śmieciowych. Całe szczęście nie skończyło się drugim Neapolem, ale sposób przygotowania tej ustawy pozostawia wiele do życzenia, pokazuje bezwład tego miasta i nieudolność, jeżeli chodzi o zarządzanie. Więc to jest kolejna przyczyna. A również opłaty śmieciowe były najwyższe w Polsce, dopiero pod wpływem akcji referendalnej zostały obniżone o połowę, a jednocześnie wzięto do doradztwa firmę, która kosztowała podatników blisko 1 000 000 złotych. I ta firma stworzyła system opłat najdroższy i pani prezydent uznała, że nie może go zakwestionować, bo przecież firma doradziła. Chwilę po tym, gdy zaczęliśmy zbiórkę podpisów, obniżyła opłatę o połowę. To znaczy, że wydała 900 tysięcy złotych bez sensu kompletnie, skoro wyliczenia tej firmy na nic się zdały, bo można było od tak obniżyć o połowę opłaty tylko pod wpływem presji mieszkańców.
No ale panie burmistrzu, no właśnie pan zaczął mówić na ten temat, że właściwie miastami, a przecież Warszawa to jest chyba najważniejsze miasto w Polsce, że zarządzają ludzie z nadania politycznego. Kim powinien być prezydent Warszawy, pana zdaniem?
Rzeczywiście tak jest, że prezydent Warszawy, ostatni prezydenci Warszawy to były osoby znane ogólnopolsko, ale nie mające żadnego związku z samorządem.
Które niczym nigdy nie zarządzały, prawda?
To też prawda, też teraz dziwię się, że wymienia się w gronie potencjalnych następców Hanny Gronkiewicz-Waltz przesympatyczną, przeuroczą panią poseł Małgorzatę Kidawę-Błońską, która poza tym, że jest bardzo miła, jest bardzo dobrej rodziny, z tradycjami przedwojennymi, no, niczym nie zarządzała, więc teraz ma nagle zarządzać tak ogromnym, skomplikowanym organizmem jak Warszawa, no trochę to dziwne jest. Pani prezydent, przy całym szacunku dla jej dorobku naukowego, prawnego, została prezesem NBP, też nie wiadomo skąd, bo nigdy wcześniej też niczym nie zarządzała. Była szeregowym pracownikiem Uniwersytetu Warszawskiego. Później zostaje prezydentem Warszawy, nie mając żadnego związku z samorządem. Dlatego to się zawsze musi kończyć niekorzystnie dla mieszkańców. Uważam, że prezydent Warszawy to powinien być ktoś, następny prezydent Warszawy, kto ma ogromne doświadczenie w samorządzie, ale ma też doświadczenie w zarządzaniu. Po to, żeby się nie uczył przez pierwsze kilkanaście miesięcy miasta, bo wówczas powstają rozmaite koterie, które realnie zarządzają, różne dyrektoriaty czy struktury poziome urzędników, a prezydent musi się ich słuchać, bo nie ma wiedzy. A tak naprawdę powinien narzucić swój styl gry, swoją wizję miasta, a urzędnicy są od tego, żeby ją wykonać. Więc musi znać samorząd, musi znać się na zarządzaniu, musi być wizjonerem, musi być człowiekiem ambitnym i musi mieć odwagę wprowadzania zmian.
Panie burmistrzu, no ja tutaj w jakimś tam wywiadzie, który pan ostatnio udzielił, <clears throat> Dziennikarz zatytułował pana Panie Prezydencie. Czy w związku z tym no, pan sądzi, że pan będzie startował w wyborach potencjalnie, jeżeli te wybory się odbędą na prezydenta? Ma pan takie ambicje, czy pan ma tego typu, że tak powiem, nie tyle ambicje, ale doświadczenie, żeby taką funkcję spełnić?
Jest to oczywiście miłe, gdy się pyta mnie, czy będę kandydował na prezydenta, bo to oznacza, że jeżeli poważne osoby o to pytają, to biorą to pod uwagę. Więc niewątpliwie no jest to miłe, ale czy jest na to czas, czy powinien kandydować na prezydenta Warszawy w ogóle i czy teraz? No, odpowiedź na te pytania przyjdzie, ale wówczas jak będzie termin wyborów. No, trudno mówić o czymś, czego nie ma. W polityce polskiej, ale warszawskiej też półtora roku, a tyle jest do wyborów w 2014 roku, to jest bardzo długi czas. Tutaj może od zera powstać jakaś partia, która wejdzie na przykład do parlamentu czy do lokalnego parlamentu, ale może zniknąć ze sceny jakaś partia, jak na przykład Platforma Obywatelska, targana wewnętrznymi sporami. Więc trudno się odnosić do czegoś, co jest zdarzeniem przyszłym, choć pewnym, bo wybory się odbędą, kadencja się skończy kiedyś. Niewątpliwie ambicje własne posiadam, bo w każdym zawodzie, jeżeli chce się wykonywać go dobrze, to trzeba mieć ambicje, bo one są motorem działania, one dają motywację do dalszego działania.
No to trzeba mieć wiedzę, doświadczenie, no a pan ma. A kto powinien zarządzać naszym krajem? Bo też tutaj właściwie lider partii zostaje premierem. No ja nie wiem, czy on ma uprawnienia. Ja się za bardzo może na tym nie znam, ale kto pana zdaniem powinien właśnie zarządzać? Czy to powinny być osoby z nadania partyjnego, czy też fachowcy, menadżerowie, prawda?
No niewątpliwie żyjemy w systemie partyjnym, więc to partia dostaje legitymację do rządzenia. Naturalnym jest, że lider tej partii powinien być premierem. Ja tak uważam, bo ludzie jednak głosują na szyld, ale też na tego lidera, no bo przecież co to znaczy sam szyld, dwie czy trzy literki? To samo w sobie nic nie oznacza, bo partię tworzą ludzie i to ludzie przekonują do programu tej partii, więc premier Tusk ma mandat do tego, żeby być premierem, mandat polityczny. Natomiast niczym w życiu nie zarządzał. I to jest też problem polskiej polityki. Uważam, że ci, którzy zostają nominantami partyjnymi, liderami partyjnymi, powinni sprawdzić się w biznesie, czy państwowym, czy prywatnym, to już bez dzielenia. Powinni sprawdzić się w takim realnym zarządzaniu, bo gdyby premier Tusk miał doświadczenie w zarządzaniu, to przypuszczam, że przez te ostatnie 6 lat znacznie więcej by dokonał. Bo...
Może do spraw polityki to wrócimy jeszcze, mam nadzieję, że będą jeszcze kolejne wywiady. Na dwa słowa jeszcze na temat referendum. Gratuluję przede wszystkim sukcesu, chociaż muszę powiedzieć, że my też kilka tysięcy podpisów zebraliśmy.
Dziękuję bardzo.
Również dziękuję. Najważniejsze pytanie w życiu i w polityce, co dalej? Bo Udało się zebrać w okresie wakacyjnym, tak jak słyszę, 250, może 232 tysiące głosów. Teraz będzie kwestia liczenia. Czy w ciągu 30 dni jest to realne, żeby obliczyć te głosy?
Tak, zebraliśmy ćwierć miliona podpisów, to jest coś nieprawdopodobnego. Nigdy wcześniej coś takiego nie wydarzyło się w Warszawie.
No podobno największa akcja.
To się zgadza, to jest największa akcja w historii stołecznego samorządu, taka społeczna akcja. W tej chwili komisarz wyborczy ma 30 dni na policzenie tych podpisów. Oczywiście komisarz wyborczy to jest sędzia sądu okręgowego i sam nie liczy, nadzoruje ten proces. Ma do tego kilku urzędników swojego biura, plus około 40 osób wynajętych, to są też studenci czy pracownicy różnych instytucji publicznych, wynajęci na umowę zlecenie do tego, żeby pomóc przy przeliczaniu tych kart. Mamy tam męża zaufania.
Dadzą radę?
Dadzą radę. To dosyć dobrze idzie. Sądzę, że te podpisy zostaną policzone w 2 tygodnie. Mamy tam męża zaufania. Co 4 godziny się nasz mąż zaufania zmienia.
Pan też tam chodzi?
Też będę w dniu jutrzejszym miał dyżur między 16 a 20.
I na czym to polega? Że pan po prostu sprawdza, jak oni pracują, tak?
Jesteśmy przy tym. Jeżeli są jakieś wątpliwości, to słuchamy, możemy zabrać głos też, możemy przekonywać. Na tą chwilę mam sygnały, że wszystko idzie prawidłowo, że nie ma żadnych tutaj większych wątpliwości, więc jesteśmy póki co zadowoleni z prac tego gremium liczącego głosy. Po 30 dniach, najpóźniej po 30 dniach komisarz wyborczy wyznaczy termin referendum.
Głosowniki.
Ten termin najpóźniejszy możliwy to jest 6 października, chyba że pani prezydent się odwoła od postanowienia komisarza wyborczego lub my się odwołamy, jeśli okaże się, że wśród tych 232 tysięcy podpisów jednak nie ma 133 tysięcy, 133,5 tysiąca prawidłowych, ale to jest praktycznie niemożliwe. Mamy wystarczający zapas, żeby wyeliminować wszelkie możliwe pomyłki w PESEL-u czy związane z meldunkiem.
Ja sądzę, że te głosy były bardzo dobrze, podpisy były dobrze przez was sprawdzone.
Staraliśmy się.
Z tego co wiem, Mazowiecka Wspólnota Samorządowa i Warszawska Wspólnota Samorządowa zebrały olbrzymią większość głosów, prawda? 170 tysięcy.
Jakieś 160-170 tysięcy zebraliśmy sami jako Warszawska Wspólnota Samorządowa. To pokazuje nasz ogromny potencjał.
Niesłychane, prawda?
Niesłychane. Rzeczywiście, czy w tej chwili można śmiało powiedzieć, że warszawska polityka zmieniła się i już nigdy nie będzie taka jak do tej pory, bowiem nigdy w historii samorządu w Warszawie lokalny komitet nie odgrywał jakiejś istotnej roli w całej Warszawie. W poszczególnych dzielnicach tak, ale w całej Warszawie nie. W tej chwili w Warszawie liczą się trzy partie. Platforma Obywatelska, której sondaże spadają i praktycznie może utracić władzę w Warszawie. Prawo i Sprawiedliwość nieco rośnie, choć w Warszawie pewnie wolniej te sondaże rosną niż gdziekolwiek indziej w Polsce. W ostatnich latach Warszawa jest mniej przyjazna dla PiSu. No i Warszawska Wspólnota Samorządowa, no czarny koń wydaje mi się, więc pozostałe partie odgrywają istotnie mniejszą rolę i zapewne między tymi trzema partiami rozegra się Ta walka na wizję, na przyszłą wizję Warszawy.
Jest szansa na wspólnego kandydata, czy sądzi pan, że każda z tych partii wystawi swojego?
Niestety obawiam się, że każda będzie miała ambicje wystawić własnego kandydata, ale ja będę namawiał wszystkie siły opozycyjne, byśmy zastanowili się nad wspólnym kandydatem i połączyli tą wodę z ogniem, bo w samorządzie to jest możliwe. Przecież SLD, PiS, Ruch Palikota, Republikanie Wiplera czy wiele, wiele innych pomniejszych ugrupowań mogą znaleźć jeden wspólny mianownik i znaleźć wspólnego kandydata, bo w samorządzie tak naprawdę decydują, tu nie ma ideologii. To jest, ja takie porównanie mam, co to jest samorząd? To jest tak, że mamy jeden blok mieszkalny, na parterze mieszka działacz Platformy, na pierwszym PiSu, na drugim Ruchu Palikota, na trzecim SLD, na czwartym bezpartyjny. I oni wszyscy na zebraniu tej spółdzielni, czy na zebraniu tym blokowym, wszyscy mogą głosować za tym, żeby na przykład posadzić drzewka przed swoim blokiem albo żeby sprzątać po psach. I głosują jednym głosem, wspólnie, mimo że tak wiele ich różni politycznie. Więc samorząd to jest właśnie taki blok, gdzie możemy się umówić co do wspólnej wizji i dogadać.
I dogadać.
To jest coś innego niż duży parlament. Tam być może te spory ideologiczne odgrywają rolę, w samorządzie znacznie, znacznie mniejszą.
No dobrze, ale będą wybory, powiedzmy, że wygra wasz kandydat, prawda? No ale Rada Warszawy, ja nie wiem, jak to jest, ale Rada Warszawy przecież ma większość, Platforma Obywatelska ma większość radnych. Czyli taki prezydent będzie w pewnym sensie uzależniony od Rady. Czy to nie jest tak? W związku z tym on będzie w pewnym sensie mało skuteczny, bo pomimo tego, że on będzie, z tego co słyszę, mógł mianować 4 wiceprezydentów, prawda, to jednak liczy się decyzja Rady, a niekoniecznie prezydenta. Jak to będzie?
To nie do końca tak jest.
To przepraszam.
Rola prezydenta w tym ustroju, który został stworzony w Polsce, jest bardzo autonomiczna i bardzo mocna. Oczywiście ideałem jest, żeby Rada była za prezydentem, żeby prezydent miał większość w Radzie i oparcie w Radzie, wtedy może skutecznie rządzić. Ale na przykład w Krakowie, w dawnym stołecznym mieście Krakowie, prezydent Majchrowski już drugą kadencję rządzi w kontrze do Rady, no i rządzi i wybrali go ponownie, czyli mieszkańcy są zadowoleni z jego rządów. Choć pewnie byłby skuteczniejszy, gdyby Rada była za nim. Dlatego myślę, że prezydent Warszawy powinien mieć silny klub w Radzie Miasta, a ten klub powinien mieć zdolność koalicyjną z innymi klubami po to, żeby mieć większość dla decyzji prezydenta.
Czy ważniejsze jest referendum, czy przyszłe wybory?
Ważniejsze jest referendum z punktu widzenia długoterminowego. Dlaczego? Bo to referendum to jest wielka lekcja dla wszystkich polityków w Warszawie, ale też i w Polsce. Lekcja pokory. To pokazuje, że mieszkańców nie można lekceważyć. I wcześniej mówiło się, że w dużych miastach nie da się zrobić skutecznego referendum, bo to jest za duży teren, za wielu mieszkańców. Wielkie partie miały problem ze zgromadzeniem podpisów, a co dopiero lokalne komitety. Myśmy pokazali, że każdy prezydent musi słuchać warszawiaków, bo jak ich nie będzie słuchał, to zakończy się to referendum. I to jest to wielkie zwycięstwo tego referendum już dziś, mimo że go jeszcze do niego nie doszło. Natomiast kolejne wybory, czy te wybory w takim terminie regulaminowym w przyszłoroczne są o tyle istotne, że Będziemy głosować, czy chcemy dalej ciepłej wody w kranie, tylko ciepłej wody w kranie, czy nas to satysfakcjonuje, to proponuje Hanna Gronkiewicz-Waltz, to proponuje Platforma Obywatelska, czy chcemy Warszawę, z której będziemy dumni jako z miasta, które jest wzorem do naśladowania w kilku dziedzinach dla innych wielkich europejskich stolic. I do Warszawy się będzie przyjeżdżało nie po to, żeby przyjechać na koncert komercyjnego zespołu, czy żeby dostać pracę, albo biznesowo przylatuje się rano, a wlatuje wieczorem, tylko będzie się przyjeżdżało specjalnie, żeby zobaczyć coś wyjątkowego w tym mieście. Chciałbym, żeby Warszawa znów stała się Paryżem Północy czy Paryżem Wschodu, jak to się mówiło przed wojną. I mamy potencjał, żeby Warszawa takim miastem się stała, ale musi mieć wizjonera, prezydenta wizjonera.
Znakomite słowa. Jeszcze ostatnie pytanie, przepraszam bardzo, bo było przecież referendum w Elblągu, na Podkarpaciu, w innych miastach. Czy sądzi pan, że referendum w Warszawie będzie początkiem w ogóle zmian w kraju? W stronę samorządową właśnie, bo przecież krajem powinni rządzić ludzie, obywatele, samorządowcy, a nie do końca politycy.
Udane referendum w Warszawie to na pewno zmiana na dużej scenie politycznej. Platforma Obywatelska już nie będzie takim projektem politycznym jak wcześniej. Być może w ogóle ta partia się podzieli, bo Hanna Gronkiewicz-Waltz przecież nie jest przypadkową postacią, jest drugą osobą w partii, która rządzi drugą kadencję Polską. Jest bliskim współpracownikiem premiera Donalda Tuska, wskazywana jako jego potencjalny następca na funkcji premiera, więc odwołanie jej w trybie referendum będzie oznaczało głęboki kryzys w tej partii i dokona się też przewartościowanie na dużej scenie politycznej. Natomiast rzeczywiście w Polsce od kilku lat, od czasu, kiedy doszło do bezpośrednich wyborów wójtów, burmistrzów, prezydentów, czyli od 2002 roku, obserwuje się z roku na rok, z wyborów na wybory coraz większą rolę lokalnych komitetów. Praktycznie w większości dużych miast w Polsce lokalne komitety są w radach tych miast, a nawet współrządzą tymi miastami, a w małych miastach to praktycznie wszędzie. Więc Warszawa jest taką białą plamą, taką wyspą, gdzie jeszcze rzeczywiście te partie dominują. Obok Warszawy jeszcze jest Gdańsk, jeszcze jest Łódź, ale to się kończy. Znaczy kolejne wybory pokażą, że w Warszawie będą rządzić nie partie, tylko będzie rządzić lokalny komitet, czyli tak naprawdę mieszkańcy, reprezentacja mieszkańców. Oczywiście być może w przymierzu z partiami, ale ta dominacja partii moim zdaniem raz na zawsze się skończyła.
Panie burmistrzu, dziękuję serdecznie za wywiad.
Dziękuję bardzo.
Również gratuluję sukcesów do tej pory i życzę powodzenia w następnych działaniach. Mam nadzieję, że jeszcze nie raz spotkamy się i porozmawiamy.
Dziękuję bardzo.
Kłaniam się.